Jesteś brukarzem, masz co najmniej 3 lata doświadczenia w branży i znasz choć komunikatywnie język niemiecki? Nie zwlekaj, aplikuj na nasze ogłoszenie już teraz. Szukamy do pracy brukarzy. Oferujemy już na start stawkę 19 euro na rękę za każdą przepracowaną godzinę. Oczywiście Twoje wynagrodzenie będzie uzależnione od umiejętności oraz doświadczenia. Od pracowników wymagamy, aby znali język niemiecki, chociaż na poziomie komunikatywnym, żeby posiadali aktywne prawo jazdy, a jeżeli mają własny samochód, będzie to ich dodatkowy atut. Do głównych zadań naszych brukarzy należy oczywiście przygotowywanie podłoża, prace brukarskie i osadzanie krawężników. Z naszej strony możesz liczyć przede wszystkim na pełne zaufanie. Działamy na rynku już od 10 lat, można o nas poczytać opinie w internecie, można zobaczyć wywiady naszych byłych i obecnych pracowników, a więc wyjeżdżając z nami możesz być absolutnie spokojny. Dodatkowo oferujemy darmowe zakwaterowanie na miejscu, zwracamy koszty pierwszego dojazdu do nowego miejsca pracy, oferujemy zaliczki nawet do 900 euro, darmową opiekę medyczną na terenie Niemiec, stałe wsparcie polskich koordynatorów, podwyżki dla zaangażowanych i rzetelnych pracowników, a także wysokie premie za polecenie pracownika, no i oczywiście długotrwałą i legalną pracę na terenie Niemiec. Rekrutacja do nas odbywa się zdalnie i bardzo sprawnie, a więc szybko otrzymasz od nas informację zwrotną. Jeżeli więc spełniasz nasze wymagania i jesteś gotowy do wyjazdu, zapraszamy do kontaktu.